Witam wszystkich. Jestem Michcio, a teraz zagramy sobie w FIFA. Jak widać przed chwilą, może nie jak widać, ale przed chwilą rozegrałem mecz i wygrałem 6-3. Zostały 3 mecze do utrzymania się, 3 wygrane, 6 do rozegrania. Więc szansa jest. Dobrze, nie przedłużajmy. Zmiany, obrońcę sobie machniemy. Walcotta wprowadzimy. W sumie to na razie Benta zostawimy na ataku. Ewentualnie w drugiej połowie go wprowadzę. Dobra, szukamy przeciwnika. Nagrany mam już odcinek ze StarCrafta. Zaraz go zrenderuję po tym meczu. Później zrenderuję FIFA. I w międzyczasie nagram Minecrafta tryb hardcore, trzecie podejście. I prawdopodobnie będzie jeszcze, ale nie wiem, czy dzisiaj się wyrobię, odcinek z Metina, serwera prywatnego Concordia MT2.
Rozpoczęli. Mam nadzieję, że to będzie dobry spektakl.
Gra z kontry. Myślę, że pierwszy odcinek to będzie, bo tam mam chyba 11 level, jak dobrze pamiętam, bo dzisiaj zacząłem grać.
Jest teraz atakowany, powinien odebrać piłkę. Johnson.
Myślę, że dzisiaj będzie odcinek taki krótki z ubijania Metinu.
Świetne podanie. O to chodziło.
Wrzutka, aj, wybicie.
Obrońca przejmuje dośrodkowanie. Piłka opuściła pole gry.
Będzie rzut rożny, dośrodkowanie.
Sędzia sygnalizuje.
O, jak wyszedł Casillasem.
Zmarnowali ten rzut rożny, drużyna przeciwnika przy piłce. No, dla takich chwil warto oglądać mecz.
Trzeba uważać. To może być ciężko. O, Lavezzi.
Blisko już do bramki. Dośrodkował? Tak!
Ło! Co ten bramkarz zrobił?
Ależ pięknie!
Przecież trzeba przyznać, pogratulować mu.
Ależ to było niesamowite uderzenie w głowę.
Brama ładna.
Huknął z powietrza, to musiało zakończyć się golem. Spójrzmy raz jeszcze na to otwierające dla gola dośrodkowanie.
Pierwsza bramka w tym spotkaniu pada w 6. minucie.
Zdążył w ostatniej chwili. Dobre rozegranie.
Wysunięcie.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
I gol. Bent strzela. Po słupku.
Gol! No i mamy remis.
I tak ma być, taka gra właśnie.
Gol rzadkiej urody, a podanie.
Podanie znakomite. Widać doskonały przegląd pola. Piękny, płaski strzał po ziemi. Tak właśnie strzelają rasowi napastnicy.
Trzeba wyjść na prowadzenie. W sumie w teorii mamy jeszcze szansę na mistrzostwo, ale to 6 meczy wygrać pod rząd to ciężko. No co on robi? Taktyki sobie ustawia.
Jesus Navas. No, zastanawia się, czy nie strzela. To może być bramka.
No, ale rozklepał mnie.
Będzie strzał. Brawo! Gol! Co znaczy uderzenie z pierwszej piłki?
Ale też podkreślmy znakomitą asystę.
Jakiś Polaczek.
W ostatniej chwili przejęli.
Do Johnsona.
Skutecznie dograł do kolegi. Po przejęciu jest szansa na szybki atak.
Wrzutka.
No niestety rywale przerwali ten kontratak.
Aj. Aj, co ja zrobiłem?
Kiepskie zagranie i rywale wznowią z autu. Di Maria.
No na defensywnym. W defensywnym i tak nie miąchają.
Mamy aut. Za chwilę wznowienie gry. Bent. Gra tego gracza powinna nam dzisiaj sprawić przyjemność.
Przerzut do Oxlade'a.
W polu karnym czyni prawdziwe spustoszenie. Jest szansa na kontratak.
Aj.
Czy to wykorzysta?
Ej, no faul powinien być.
Costa. Garcia. Ależ niesamowity atak obrońcy. Zdecydowane wybicie obrońcy, no i koledzy z drużyny oraz bramkarz są mu wdzięczni.
Wybicie. Do Benta.
W ostatniej chwili, ale udało się przejąć.
Wbiegł mi jakiś.
Dobra pozycja do oddania strzału. Falcao, czy to wykorzysta? Uderza!
Ło.
Gwizdek wolny.
Mandanda. Jaki rzut wolny? Lol.
Nie udało się zaskoczyć bramkarza.
Ło. Ledwo co.
Szybko zażegnał niebezpieczeństwo, ale można było strzelić nieco lepiej. Skutecznie, choć trochę bez pomysłu, wybija tę piłkę.
Bent.
Walcott. Dobre, ofensywne wybicie.
Dogside, spalony.
Jest spalony, minimalny, dobrze wychwycili to sędziowie.
Niestety.
Świetny zwód, obrońca bezradny. Atakuje ślizgiem. Ryzykowna, ale udana interwencja. Czy to wykorzysta? Dobra okazja.
Jak widać, ciśnie ładnie.
Znakomicie bramka. Sędzia pokazuje rzut rożny. Dobra główka.
O!
Gol! Pokonał bramkę.
O lol. Nie.
Naprawdę piękny strzał głową.
No nie wiem jak co się dzieje.
Potrafi zawisnąć w powietrzu, rzeczywiście jest
Przed chwilą mecz ładnie wygrałem.
Wilshere. Sidwell.
Teraz to już trzeba na super ofensywę.
Gibbs.
Wysoki pressing albo...
Smalling.
O!
Czysta interwencja, dobry odbiór i są na połowie rywala. Wilshere.
Ale słabe krycie.
Uderzenie. Szansa po strzale głową.
O! Fart.
Szkoda, niecelny ten strzał.
Ale główkował naprawdę nieźle.
Costa.
Ale niecelnie ten.
Precyzyjne podanie. No, nie mogą się przebić.
Ha!
I bramka, proszę Państwa.
No, nice, nice. Bramkarz ładnie ten.
Spójrzmy na powtórkę tej bramki, która nie daje już szans rywalom.
Podał. Nie umie przyjąć.
Musiałoby się stać coś niesamowitego, aby mogli zremisować w tym meczu.
Muszę uzbierać teraz na nowego bramkarza jakiegoś lepszego.
Nastawili się dzisiaj na atak i rywale nie mają kompletnie nic do powiedzenia.
Bo ten jest żałosny już. Nie wiem, jakiego bramkarza polecacie.
Walcott. Johnson.
No zapewne już z FIFA 13 mało kto ogląda.
Wilshere.
Bo teraz wszyscy będą nagrywać 14, ale ja niestety
Piłka wciąż w grze. Dośrodkowanie.
nie mam jeszcze pieniędzy, żeby kupić.
I będzie bramka! Gol!
A nie wiem, kiedy będę miał.
Są zrezygnowani, nie mają szans na odrobienie strat. To jest cały on, świetny gol strzelony głową.
Widzieliśmy przed chwilą ładną główkę.
Nigdy nie stanowiło to dla niego problemu. Znakomicie wyskoczył do tego podania i nie dał najmniejszych szans bramkarzowi.
Garcia.
Podanie, podanie, podanie.
Znakomicie w tempo.
I gol.
Strzela!
Nie, nie ma.
Oj, tym strzałem postraszył gołębie na stadionie.
I dobrze. Dwie bramki przy minimum do strzelenia.
Garcia. No i partnerzy podążają z pomocą. Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał.
Ło. Ale Lavezzi petardę wolną. Nie no.
Patrząc na powtórkę, muszę zadać pytanie, jak mógł popełnić taki błąd?
Trzy bramki to już.
I nie ma odpowiedzi, chociaż pytanie wydaje się pozornie proste.
Jeszcze mi zabrał.
Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Próbują ataku bokiem boiska. Nie jest sam. Dośrodkowanie. Pospieszył się z tym podaniem.
I rzut rożny.
Nie było tam partnerów.
Rudy wywalczył.
Ustawiają się zawodnicy w polu obu drużyn. Będzie dośrodkowanie rzutu rożnego.
A, ale on bramkarzem wychodzi.
Mogli rozegrać ten rzut rożny lepiej, ale cóż, przeciwnik przy piłce. Na połowie rywala znakomicie odebrał teraz piłkę. Spójrzmy, dośrodkowanie przejęte przez obrońcę. Dobrze uderzył głową.
Aj, co to było?
Alberto Costa.
Ej, no, gość fauluje i nic nie ma.
Johnson. Mogą kontratakować. Ale się no, świetne podanie, czy to wykorzystają?
Przerzut do Oxlade'a. Ale nikt nie wchodził w pole karne niestety.
No niestety, tym razem się nie udało.
Za wcześnie.
I będziemy mieli rzut z autu. No i przejęli w ostatniej chwili. Smalling. Oddaje strzał.
Aj, nie zaskoczyłem Casillasa.
Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego.
Przewroty sadzi gość. No. Jeszcze przeprowadzi.
Było co oglądać podczas pierwszej części spotkania, która właśnie jest zakończona.
Koniec przerwy.
Rezultat 5-2. Gładko i łatwo wygrywają po pierwszej połowie.
3 bramki do strzelenia.
No, jeżeli będą
Nieciekawie. Trzeba Sturridge'a wprowadzić.
pozwalać sobie tak wchodzić na pole karne, to niewątpliwie stracą więcej goli.
Dobrze, przejął piłkę tuż przy bocznej linii. Milner. Bardzo dobre podanie. Czy to wykorzysta? Robi się... No, będzie gol! Zbyt niewiarygodne, udało mu się obronić.
No co to było?
Wygląda na to, że ta piłka go trafiła niechcący.
To powinna być bramka.
No, udało się przejąć. Czy jest szansa?
Jest. 5-3.
O, lala, jaka bramka!
Tak, jego głupie zabawy z piłką, ale każdy gol się liczy.
Tak się zastanawiam, patrząc na powtórkę, o czym myślał bramkarz, popełniając taki koszmarny błąd.
Groteskowa sytuacja, kompletnie się pogubił. Właściwie można powiedzieć, zachował się bezmyślnie.
Czas ucieka nieubłaganie, druga połowa, słuszna decyzja trenera, wprowadza jednego nowego gracza, może on poderwie zespół do walki. Doskonale. No, strzela!
Aj, myślałem, że tam biegnie piłka.
Stop.
No.
Co zrobi sędzia?
O lol. Jaki faul. Ja tu żadnego faulu nie widziałem.
Costa.
No i brawo, oszukał obrońców i będzie szansa.
Aj, spalony.
Podniesiona chorągiewka spalona.
Mogłem nie podawać od razu tak.
W ostatniej chwili przejęli. Źle przyjął piłkę i stracił. Garcia.
On będzie się bawił na czas, na czas, a jak? Co mu zostało?
Pięknie dograł. Powstrzymani.
Biegniemy, jest nas więcej tutaj.
Po przejęciu jest szansa. Ładnie się przedarł, co z tego wyniknie. Uderza.
Jak on mógł tego nie trafić?
Nie wykorzystali szansy.
Musiał uderzyć bardziej precyzyjnie, żeby ta kontra skończyła się golem.
O lo! Taka stuwa i 100% bramka.
Wilshere. Ładne podanie.
Wilshere. Dośrodkowanie.
Ładna wrzutka.
Aj, Rudy nie trafi w piłkę.
Ryzykownie, ale udanie. Pięknie podał. Czy to wykorzysta? Dobrze teraz uzyskali piłkę rywalowi.
Zamiast strzelać, nacisnąłem wysunięcie.
Piłka poza boiskiem, rzut rożny.
Ale błęd. Dobra, nie dobiegnie.
Prowadzą piłkę do gry rzutem z autu. Costa.
Rożny?
I walczyli rzut rożny.
Przyfarcone, ale jest.
To niesamowite.
No co to jest?
Od kilku minut próbują zagrozić rywalowi z rzutu rożnego. Widzimy teraz statystyki rzutu. Strzela!
Ło! Ale przewrota była. Ło!
Ale piękna bramka!
Ale brama! Widzieliście to? Zostawię pod powtórkę.
Od dobrych kilku minut gonią wynik, no i strzelają jakże ważnego gola kontaktowego.
Rywale myśleli, że już jest po meczu, a tymczasem padła bramka kontaktowa.
Patrzcie. Z obrotu piętką.
Ładnie piętą dograł. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Costa.
Jeszcze jest szansa, żeby zremisować.
Celnie, dobrze.
A nawet i wygrać.
Blisko pole karne. Dobra interwencja obrony. A i teraz strata. Ale znakomicie przechwycili teraz piłkę. Było gwizdek i mamy rzut wolny.
Aj. Myślę, że znikło. Ale to trudno. Damy radę. 69 minuta.
Ładnie dograł. Trochę to wejście wybiło go z równowagi, ale udało mu się nie przewrócić.
Pewnie będzie spalony.
Okazja! Walcott!
Szansa!
Ło!
No, gdyby nie on.
Ej, tutaj to faul powinien być. Jak nic.
Przechwycili przeciwnicy. No, może nie tak. No, ładny przechwyt. Nie ma już szansy na gola. Oddaje piłkę koledze. Przejęli piłkę.
<laughs> Co zrobił?
Niestety piłkę do własnej bramki.
Casillasem. Aż zostawię powtórkę.
No, sprawili prezent rywalowi, strzelając gola samobójczego. Mamy gotowy i będzie wznowienie od bramkarza.
Jest remis.
Taki strzał to jak może?
Takim czymś to mnie nie zaskoczy.
Mamy nadal wynik remisowy, ale tylko wspaniała interwencja bramkarza zapobiegła utracie bramki.
Sędzia nie przerwał?
I zastosował przywilej korzyści.
Piłka chodzi jak po sznurku. No, może być groźnie.
Gdzie mnie tu z ręcoma?
Spokój, opanowanie, choć to było bardzo łatwe.
To bardziej było podanie niż strzał.
Sigler. Wilshere. Sturridge.
Czy to wykorzysta? Uderzenie broni.
Strzał. Aj.
Piłka wychodzi w pole.
Aj, prosto w ręce. Ktoś tam z główki.
Garcia. Udanie Fabregas ma do kogo grać. Dobre rozegranie. Czy to uderzenie w stronę bramki?
Ło, w kosmos strzelił.
Niesamowite, pudłuje.
Kartka zaległa jakaś.
Ależ miał znakomite podanie.
No i mamy przerwę w grze, a sędzia sięga po kartkę.
A, dla mnie.
Wcześniej sygnalizował, że ukarze zawodnika.
Trzeba jeszcze próbować sił.
Dobra pozycja do oddania strzału.
Rudy. No. Aj. Mogła być brama z tego.
Ostatnie minuty mogą być rozstrzygające. Ciekawe dla kogo.
No.
Brawo dla liniowego.
Faul.
Jest spalony.
O, spalony. To lepiej dla mnie.
Świetnie teraz przechwycili w samej końcówce. Utrzymują remis. Atakuje ślizgiem.
Czerwona?
Sędzia odgwizduje faul po wejściu.
U.
No a faulujący ma już na koncie żółtą kartkę. To jest jego druga żółta kartka, w konsekwencji czerwona.
Myślę, że niepotrzebny był ten faul i teraz rzeczywiście będą grali w osłabieniu.
Rozpoczynają ostatnią akcję meczu. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Aj. To było niepotrzebne.
Fabregas. Rzeczywiście dobre podanie. Garcia!
I gol.
Ależ jest okazja!
No niestety.
Ależ moment, to jest chwila, którą długo będą pamiętali.
Porażka.
Tuż przed końcem meczu obejmują prowadzenie.
Jak tu się nie wkurwić, powiedzcie mi.
Wilshere.
Faulują na potęgę i nic nie ma.
No i wślizg. Fabregas.
A mogą chociaż to zremisować.
Musi tylko ograć bramkarza. I ma...
Dobra, teraz to
Zdecydował się na strzał.
niech się ucieszy.
Ależ pięknie. No i co tutaj powiedzieć, Włodek?
No jest tyle pięknych zawodów na B. Brukarz, bombardier, brygadzista. O, niekoniecznie.
Niekoniecznie bramkarz.
Są dzisiaj bezlitośni dla rywali.
Ło.
Nie stworzyli tym strzałem najmniejszego zagrożenia. Przed sekundą arbiter zakończył to spotkanie.
Jak widać, mecz się zakończył przegraną.
Bardzo ciekawy mecz, sporo sytuacji bramkowych.
Tak myślę, Darek, że rzeczywiście to widowisko mogło się podobać.
3 mecze do wygrania, 5 do rozegrania. To będzie na tyle w tym odcinku. Na razie, cześć. Strzała.